Miesięcy temu porządkowaliśmy książki w bibliotece.
Tak, ale wtedy z powodu bałaganu, a teraz to dla mojej przyjemności. Nazywam to książ sortowaniem. 3 dni poświęcone wyłącznie porządkowaniu książek. Czy znasz coś bardziej relaksującego?
Tak, manikiur pazurków, masaż, kąpiel z pianką. Ale ty wcale nie czekałaś na odpowiedź, prawda?
Opracowałam jeszcze lepszy system układania książek. Zmniejsza czas potrzebny na znalezienie książki, której szukasz prawie o 3/4 sekundy.
Wow, tak dużo?
Widzisz to? Co najmniej 20 tysięcy tomów do ułożenia. Czeka nas wspaniały długi weekend! Ale na pewno znajdziemy też czas na manikiur pazurków i masaż grzbietu.
Tak! To będzie najlepszy długi weekend!
Żartowniś Discord.
Wow, jakie dziwne żółte kółko na niebie. Co to jest?
No dobra, dobra. Faktycznie przez chwilę nie widzieliśmy słońca.
Dla ciebie to chwila? W bibliotece siedzieliśmy całe 3 dni.
Tak, ale to były 3 bardzo produktywne dni. Mimo tego, że zrobiłeś sobie dwugodzinną przerwę na manikiur.
Hej, obiecałaś mi manikiur, więc poszedłem na manikiur.
<laughs> Jakoś sobie przez ten czas poradziłam.
Hejka, Twilight!
Hejka, Twilight!
Cześć, Spike!
Cześć, Spike!
Cześć, Rainbow Dash. Miło cię widzieć, Discord.
Przećwiczyliście to powitanie?
Skąd?
Skąd? Dlaczego tak uważasz?
Dlaczego tak uważasz?
Daj spokój, Rainbow Dash. Co tu się dzieje?
<laughs> Sorki, ja i Discord trochę się wygłupiamy. <laughs> My tak mamy.
Odkąd to?
O, Twilight, my się po prostu doskonale razem bawiliśmy przez całe 3 dni. Można powiedzieć, że wręcz histerycznie. <laughs>
<laughs> Podstępny wąż. <laughs>
Który lubi rozrabiać.
A to dobre, Discord. <laughs>
Naprawdę?
To taki nasz wspólny żarcik z tego weekendu. Niezrozumiały dla tych, których tam nie było.
Och, okej.
Dobra, no to pogadamy później, Twilight.
<laughs> Pogadamy później, Twilight.
To było dziwne. Odkąd to Rainbow Dash i Discord mają wspólne żarciki?
Mniej więcej od jakichś 3 ostatnich dni podobno.
Hej! Nikt cię nie zmuszał do sortowania ze mną książek.
Żartowałem!
Rarity?
Twilight! Wróciłaś ze swojego wypoczynku z sortowaniem książek. Moja droga, te porządki dobrze ci zrobiły na cerę.
Dzięki. Świetnie się zrelaksowałam. I oczyściłam półki z tych starych książek, które chciałaś komuś przekazać.
O, pff, one nie są stare, skarbie. To vintage. Położyłam je tam. Dołożyłam jeszcze książkę mojego ulubionego kucyka, który projektuje dla gwiazd. Rokoko Fru Fru.
O, uwielbiam ją.
Jego.
<laughs> Oboje.
Twilight! Widzę cię już po raz drugi w jednym dniu, ależ ja mam szczęście.
Czy nie byłeś z...
Cześć, Twilight, cześć, Spike. Jak poszło książ sortowanie?
Doskonale.
Czytanie czy drogie to czytanie?
Czytanie, czytanie! <laughs> No nie, nie mogę, dobra jesteś. <laughs>
Przestań, rumienię się.
Istotnie zaczynasz zmieniać kolor na pomarańcz.
O, wybacz, skarbie. Wiesz, byliśmy z Applejack na farmie. No i jak to wyjaśnić?
Pozwól, że jej to namaluję, kochanie.
Kochanie?
Bo widzisz, przebywaliśmy na farmie Applejack, a w pewnym momencie pozamieniałem wszystkie drzewa w najbardziej... O, po co się oszukiwać? Tego naprawdę nie da się opisać. Powinnaś po prostu tam być z nami.
Zaproponowalibyśmy, żebyś z nami poszła, ale nie chcieliśmy ci przeszkadzać w układaniu. Wiemy, że książki są dla ciebie ważne.
I jestem pewien, że to było o wiele ważniejsze niż ta nasza wspólna zabawa. <laughs>
Doceniam to, dzięki. A propos książek, chyba muszę już wracać.